Kolano, o jakie brudne, wyczep. Wyczep kolano z liści, no. Wyczep trochę, wyczep. Ja mam wyczepać? O fu. Stój, chodź, no, chodź. Dobra, trochę wyczepane, no, już. No nie da się całego, jest mokre. No nie da się, idziemy do domu przebrać ubrania, chodź. Patrz, dziadek czeka, no. Dziadek czeka, weź mnie opadł, no. Au, woda! Woda upadła. No kurczę. Co za... Aleks, ty nie masz kaloszy. Tak? O, fu, wyrzuć.